Długo obiecany odcinek z Among Usa. Niestety musiał, ale musiałem go nagrać i nagrywamy i dzisiaj gramy sobie w Among Usa. Jeśli potem odcinka zostawicie sto łapek w górę, to będę bardzo, bardzo zadowolony i wiecie, wiem, że będziecie chcieli więcej odcinków z Among Usa. Więc co, nie przedłużajmy, więc grajmy w Among Usa. Może znowu mi się uda być winem. <laughs> Okej, więc nagrywam. Wiki, K, K. Dobra, bierzemy Wiki. Jednego przebyłem. A nie, mam innego kreatywu. Schabowy. Mój kolor zabrał, chuj jebany. Dobra. Melo, o, ten jest ładny. Dobra, zobaczmy, co tu piszą. Szybciej, kurwa! Lecimy dur! Lecimy dur! Lecimy dzisiaj po sto, sto subskrypcji. Musimy wbić sto subskrypcji. Jest akcja. Wbijamy sto subskrypcji do świąt. To będzie taki prezent od was dla mnie. Więc udostępniajcie film znajomym, dziadkom, wszystkim, kurwa, komu się da. No i żeby po prostu subskrybowali mój kanał, żeby było sto subskrypcji, a może nawet i tysiąc subskrypcji. Dobra, więc czekamy. To i tak. Kiedyś chyba z nim grałem na kanale. Z Tojtkiem. Start, kurwa. No, chyba, że zrobię. Nie, nie wiem. Wyjebali mi jebane dziwki. Dobra, poszukamy sobie lepszego. Szukamy dwóch, trzech prymitywów. Więc trzeba zrobić ciu. Yoshimayu, baby. Kaca. Kaca mam! <laughs> Oliwia, kurwa. No i znowu mi kole zajebali. Zajebiście, kurwa, jestem impostorem! <laughs> Dobra, już chcę go zabić. Nie będę przy takich debilach chodził. Udaję, że tu robię jakieś zadanie. Dobra. Nie zabijam. Nie będę go tu zabijał, bo tam wiem, że jest ciało. Dobra, będzie. Tylko kogoś spotkam, to dat. To jest dużo osób. Kurde. Dziś może dzisiaj drugi odcinek właśnie z Among Us. Macie. I co się stało?
X D. Play again. Wiktor, szybkie, szybkie zwycięstwo, baby. Odaj mi kolor. Chuju jebany. Dobra. Albo nie, ten, ten jest lepszy. Zielonkawy jest lepszy. Ale czemu jestem niebieski? Cześć, jestem Yoshi. Yoshi, kurwa. Cześć, jestem Yoshi. No, co za debil. Cichutko, cichutko. Kurwa, chciałem być impostorem. Dobra, tych trzech. <laughs> Dobra, idziemy sobie jakieś zadania porobić w tym czasie. Medbay. Oby to nie było to zadanie, co ja tego nie chcę. Idzie do mnie. Kurwa, nie widzę tego jebanego zadania. Wypierda. Ej, spierdalaj, kurwa, ode mnie. Dobra, ciało znaleziono. Gdzie kurwa? <laughs> Kaca! Kaca mam, już nie żyje. <laughs> Mimi. Dobra. Zobaczymy. Cześć. Ciemny niebieski kto? Ciemny niebieski. Co ty pierdolisz, ty chuju jebany? Zemsta, kurwa, będzie słodka! Ty, który to chuj pisał? Chyba. Ja skip. Ok. To nie Yoshi, bo chodzi, chodzi ze mną. Kto? Ciemny niebieski. Ty chuju jebany! Kurwa, miałam na ciebie głosować, dziwko jebana. Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Kurwa! Teraz, czy nie? No skip, czy nie? Yoshi, wychodzimy razem. <laughs> Dobra. Pierdolę to. Kto zrobił skip? O, wy chuje jebane! Ha! Chuja mi w dupę woszta! Pierdoleńce. Oczywiście cenzura będzie. Ja pierdolę. Kurwa, Yoshi. Ha, ha, ha. Ja ekstra robię, kurde. Dobra. Dwóch dwóch. Aha, to ja chyba sobie swój świat zrobiłem prywatę. Publicy się.
Bam, bam. Sawin. Aha, jedna osoba na czas. No, <laughs> no, no kurde, nie, Chryste, taka beka. Czemu to jestem? Level, level game. Level game. Level, level, level game. Dobra. Dwa. Kupson i ty. Dobra. Kupson i ty. Kupson nie chce mnie. Kurde, jestem Kiedru sześćset sześćdziesiąt sześć. Kasperiko. Elo. Mordzie. Kamilo X D. Szymonek, kurwa. <laughs> Jest czerwony, kurde. Nie ma czerwonego. A, jestem czarny. Jeszcze, jest czerwony, jest czerwony. Teraz czapka czerwona. Jest git. Impostor. Ej, ja bym się nie zdziwił, jakby impostor został impostorem. Co jest? Bot trzy. Pa. Pa. X D. Szymonek siedzi tu. Hej, Szymonek. Szymonek. No kurwa, start. Gdy starting zrobił? No ja pierdolę, ile osób. Woman. Jej, zajebiście! Jestem impostorem! Dobra, idziemy uda- udawać, że robimy zadania. Ja mam akurat w elektryk... Ja mam trzy tylko zadania? Ej, what? Say what? Kurde. Na chuj! Włączył! Cenzura. <laughs> Dobra, ten debil. Jejku, pomarańcz. To jest klika, kurwa jebana. Bibi zagłosował, czyli mój ziomek. <laughs> Bibi był mój ziomek z impostorowania. <laughs> Kurde, jak ja długo nie grałem. Dobra. Dobra. No ja pierdolę.
Level game. Ja robię level game. Ty pierdolę. Dobra, jakiś ostatni meczyk. To je... To i tak. To i tak. <laughs> Tojtek! Czekaj, Tojtek, ja już idę. A nie chcę mnie Tojtek jebany. Jebany chuj. Franek, le, le, le. Siura, Sonia, kurwa, jak mój pies. Idziemy do Soni. Sonia, kurwa. Słodyczka. Słodyczka. Nisa. Ja co się wpierdoliłem? <laughs> Jak się wpierdolić? Kurwa, szkoda. Cztery. Sześciu po trzech. Dobra, widzę. <gasps> To, to, to strzelanie do tych jebanych główien. Dobra, słaby jestem. Dobra, zadanie zrobione. Lecimy do Kremativo. Do kafeterii. Mhm. Nie słuchajcie tam, tam cenzura. Dobra, lecimy dalej. Ta tu cały czas stoi, kurde, się boję. Miksa robi, udaje, że chyba robi zadania, ale chyba on jest czysty. Okej, kolejne zadanie zrobione. Lecimy do... Do, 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 do centrum. Kabeleczki. Szybko poszło. Na chuj! Dobra, zobaczymy, kto nie żyje. Sonia nie żyje! Parker. Ja wiem, kto chyba bajtuje. No, recz czysty strzela.
No, morda w chub. Różowy. X D różowy stał. Ej, ale widziałem, napisali do, napisali, że czysty strzelał. Dziękuję, e, dziękuję, pozdrawiam. <laughs> Pozdro. Wszyscy na Barkera. <laughs> Barker, papa. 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 Jaki nick ma Roz? Roz, Parker, kurwa. Nick na skipping? Nie, okej, zrobię skip. Keep voting. Uwaga. Co ci odjebało? Kurde. Nie, chyba był impostorem. Dobra, my idziemy dalej robić kabelki i to i to d. Kabelki. Kabelki jedne są... O, tu są zadania dwa. Dobra. No też! Chujebane. He, mogę sobie robić dalej zadania. Hello, navigation jest red. Hello. Bo coś mi się buguje. Duch co robi kabelki. No kurwa, marchewka wygrała jebana. Kurwa, miałem głosować na tego sukę. Dobra, kończę ten odcinek. Dziękuję za oglądanie, zostawcie subka, łapeczkę w górę, no i komentarze, jak wam się podobało. Ilu!